Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na pierwszy odcinek z gierasy The Power of Love 2, moi drodzy! O naszym dzielnym rycerzu, który uratuje za niedługo przepiękną królewnę. O tak, uwolni ją z wieży. Patrzcie tylko, gra księżniczce, czy też królewnie, czy jak też ją tam nazwiemy, przepiękną serenadę, o, ona tańczy. O, a król podgląda ich zza krzaka, porywa królewnę, zamyka ją w wieży i połyka klucz. Moi drodzy, a teraz będziemy musieli ją uwolnić z tej wieży. A jakże, kochani? No to rozpoczynamy naszą przygodę. Do dzieła, koleżko. O, sterujemy sobie strzałkami, atakujemy spacją, a kupujemy strzałką do góry. Dobra, już wszystko wiemy, no to rozpoczynamy naszą przecudowną zabawę. O, no dalej, patrzcie, znowu będzie walił gitarą. No dalej, koleżko, rachciach, ciach, rachciach, ciach, ale wytrzymały sprzęt. Gdzie kupiłeś taką super gitarę? Też bym taką chciała, ale ekstra, jej, ile ma zastosowań, moi drodzy. Nie tylko można na niej grać, ale również ratować nią księżniczki. Świetnie, zbieramy, zbieramy. Jak widzicie, moi drodzy, tutaj dużo żwawiej nasz rycerz się porusza niż w tej pierwszej części, co mnie niezmiernie cieszy, bo tam strasznie się ślimaczył. No naprawdę, jak żółw albo ślimak, właśnie. Jabłuszka mniamuśne, ciach, patrzcie, mamy taką ikonkę w lewym górnym rogu z bicepsem. Jeśli zjemy wystarczającą ilość jabłuszek, wow, to mamy power up, czyż to nie cudowne? No pewnie, że tak. Zbieramy gwiazdeczki, zbieramy, bo potem znikają. Szybko, o, biedna królewna się chowie. Chowa się przed nami, bo nie chce dostać tymi kawałkami złota w główkę. <laughs> No pewnie tak, zbieramy, zbieramy i naszego bohatera rozwijamy. Na razie mamy pierwszy dzionasek, ale nie przejmujmy się tym. O, zbieramy, no na razie mamy 28 kawałków, a tutaj 200, 2 tysiaki, 5 tysiaków. Co jest w tym worku? Kupimy kota w worku? No pewnie, że tak, moi drodzy. A to co? Taka budka wygląda trochę jak kurnik. O, ale na razie możemy tylko zjadać jabłuszka. Tam był taki baran, jak widzieliście. Może ten baran też będzie potem do zrobienia? Do upieczenia na rożnie na przykład. Fajnie by było, nie sądzicie, ale byłaby uczta. No dalej, zbieraj, nie ociągaj się, mój drogi. Królewna czeka na ciebie. A gdzie król? A gdzie król w pierwszej części był taki zły, że podskakiwał w wieży i walił pięściami o balustradę, a tutaj się jakoś schował. O, biedna, ale wytrzymałe te drzwi, nie sądzicie? Kurcze pieczone, też bym takie chciała mieć. Totalnie antywłamaniowe. <laughs> Nasz biedny muzyk nawet nie może się włamać, no ale nie wiem, czy ktokolwiek mógłby się włamać, jakby walił w wieżę, <laughs> murowaną wieżę gitarą. O, no dalej, jeszcze troszkę, jeszcze trochę zbieramy, zbieramy, zatrzymać się nie damy przed ratowaniem naszej panny. A jakże, a jakże, jej, patrzcie, W tej wieży nie tylko jest księżniczka schowana, ale również tam jest jakiś skarbiec, bo tyle złotka stamtąd wypada. Kupimy sobie lepszą broń, czy może tutaj? O! Kura, czyli to jednak był kurnik, moi drodzy. Cześć kurko, złotopiórko, dzięki. O, jajeczko daje nam dużo więcej siły, moi drodzy. Szybciej nasz bohater się rozwija. Rewelacja, cześć baranku, cześć baranku. Miejmy nadzieję, że jego też upieczemy na rożnie. Wow, level up, zbieraj te gwiazdeczki, zbieraj, nie ociągaj się, koleżko. No szybko, gdzie jesteś? O, padła. Czy ona wstanie? Ma takie biedne nóżki w górze. Wstań, proszę, koleżanko. Nic ci nie jest, prawda? Nie chciałam ci zrobić krzywdy, chciałam tylko jajko. O, może kupimy sobie drugą, moi drodzy. Dobra, patrzcie, już minus 60, świetnie. Nie widzę, żeby ten pasek nad wieżą drgnął. Chociaż trochę, może pół milimetra. O, czy mi się wydawało, czy nasza kura wstała? Opita, biedna? Jesteś, a jednak. Świetnie, dawaj jajeczko, mniam, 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 jeszcze jedno. O, piórka z niej wypadają. Biedactwo, jeszcze jabłuszka. Ale jabłuszka nie dają tyle energii, co przepyszne jajka. A jakże, a jakże? O, jej, pyszota smakota! Będziemy robić jajeczniczkę na boczku, na boczusiu, z rana, jak śmietana. O tak, przepyszna jajeczniczka na boczusiu, mniam. O, i z taką świeżą cebulką albo ze szczypiorkiem. Jeszcze lepsze. Z czym lubicie, moi drodzy, jajeczniczkę? Napiszcie mi o tym w komentarzach. Chętnie je sobie poczytam. O, dalej wyczepujemy z tej wieży skarb. O, wredny król. Okropny król, niedobry król. Tak, swoją córkę umieścić w wieży, tak ją ubezwłasnowolnić, to straszne. O, dalej, dalej, ratujemy, ratujemy, nie poddajemy się, nie poddajemy. O, zaraz będzie stówa, kupimy drugą kurę, czy nazbieramy sobie na coś lepszego? Ja myślę, że może przegryziemy jabłuszko. O tak, mniam, pyszota, smakota. O, jeszcze jedno, szybko rosną na szczęście, dobra. Muszę mieć nową broń, bo naprawdę, ale tą gitarą nic nie uda mi się wskórać, na pewno. Kurcze pieczone. O, dalej, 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 jak takie perełki złote, to mi się podoba. O, jak to estetycznie wygląda. Trzeba przyznać, że ta druga część jest bardziej estetyczna od tej pierwszej i bardziej wciągająca, bo nasz bohater się szybciej rusza i w ogóle wow, power up! To mi się podoba, jeszcze kurka dostała. O, jej. Oj, mamy jajeczko na miękko. No dalej, dalej, jeszcze nie możemy kupić. 200, 200, koleżko, zbieraj, zbieraj. Chciałabym kupić coś fajnego, coś przydatnego, coś wspaniałego. Jeszcze trochę, 7 kawałków złotka. I idziemy sobie zaraz kupić, moi drodzy. No dobra, może wystarczy już tych monet. Jak co ja gadam, jakie monety? Rudy złotka, perełki złote. O, wow, patelnia?
A, czyli dobrze mówiłam, że jajecznica. Patrzcie, diamenty wypadają. Czyż to nie cudowne? No pewnie, że tak. Wow, teraz szybciej się zarabia. Ale nowa broń już kosztuje 400. Także naprawdę trzeba się namachać tą patelnią, moi drodzy. O, dasz radę, koleżko, dasz radę. No pewnie, że tak. Minus 120. O, to zrobiliśmy postępy. I pasek z drzwiami drgnął o cały milimetr. <laughs> Haha, super, lubię to. <laughs> Wow! No dalej, dalej, kryształki, wylatujcie, wylatujcie! Jej, ale napchamy kieszenie tymi kryształami. No pewnie! Nie śpi, nie śpi, patrz jak twój wybawca rozwala drzwi. O tak! O, zaraz będziemy mieć nową broń, już nie mogę się doczekać, co tym razem na nas czeka. Innego oprócz patelni. O, będziemy dzielni i będziemy mieć coś więcej od patelni. <laughs> Wow! Co? O, kij? Do hokeja? Ale wylatują perły. Wow! Super! Czyżby tutaj perły były droższe od złotka? <laughs> No cóż, moi drodzy, o, kurka złotopiórka dostała. O, i mamy drugą kurkę złotopiórkę, jak fajnie! Pora się najeść jajek. O, kolejne jajeczko i kolejne, mniamuśne, superaśnie, bluejane naśnie. No dalej, ale mamy jajeczną ucztę, moi drodzy. Ale pychota, smakota, no tak prawdziwy rycerz je śniadanie co najmniej z 10 jaj. O, i czepiemy, czepiemy, wyczepujemy. Ojej, ile tutaj jest złotka ukrytego i diamentów i przepięknych, cudownych perełek. O, wstrętny, niecny król, tyle złota pochował. O, i jeszcze kureski. O, kureczki moje kochane, przepiękne, dajcie. O, i zniknęło jajeczko, jak tak można? O, minus 160, świetnie. 1000 sztuk złota, żeby mieć znowu nową broń, moi drodzy. Ale się tym namachamy, namachamy. Ale się nie poddamy. Nie, mój drogi. Idzie ci coraz lepiej, już 2 milimetry paska <laughs> spadły. To mi się podoba, to mi się podoba. I zbieramy, zbieramy. O tak, już 5 plus 5. Wow, to te perełki dają plus 5. O, do naszej waluty. I kolejna kurka złotopiórka, już mamy 3. I księżyc przepiękny nam świeci, a my sobie zajadamy pyszne jajeczka. Ojej, jak super! Jajeczniczka na śniadanko, jajeczniczka na kolację i jajeczniczka na obiadek. I jabłuszko. Zamiast sałatki zjemy sobie zaraz jabłuszko. Mniamuśne, przepyszne. Patrzcie, nasz drogi bohater chce mieć nowy level up. O, właśnie, o tak, właśnie, bluejane naśnie, o, superaśnie, czekajcie, o, niam, super, power up, to mi się podoba, razy 5, piąty level tak jakby, jeśli chodzi o siłę, minus 200, ale nie widzę, żeby coś nowego się wyczepało, niestety, moi drodzy, niestety, niestety, ale będą kabarety. O, jeszcze trochę, razy 5 już mamy siły, moi drodzy, i tym bardzo przyjemnym akcentem, że już tyle skarbów udało nam się pozbierać i całe 2 milimetry paska drzwi.
<laughs> Rozwalić! Chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do drugiego odcinka z tej gierasy. Ja sobie w to trochę pogram i oczywiście do was wrócę. A jakże, a jakże i zobaczymy, jak się skończy ta super gierasa. Żegna się z wami BlueJane. Cześć kochani i do usłyszenia!